Cześć, jestem Monika Krok, jestem trenerem w szkole Dog System. Dzisiaj nauczę Was, w jaki sposób sprawić, żeby Wasz pies sam zakładał kaganiec. W tym specyficznym czasie zapewne wielu z Was spędza siłą rzeczy dużo więcej czasu w domu. Jednocześnie w związku z nowymi obostrzeniami być może niektórzy z Was mają nieco bardziej ograniczone możliwości wychodzenia na dłuższe spacery z psami. Psy jednak nie rozumieją tej sytuacji, wiadomo, i ilość energii, jaką posiadają, jest taka sama. W związku z czym wychodzimy do Was z propozycją nowego wyzwania. Wyzwanie, które Wam dzisiaj zaproponujemy, będzie polegało na tym, żebyśmy nauczyli naszego psa wkładać swój pysk do kagańca. Jeżeli nie macie kagańca, możecie użyć z powodzeniem kubeczka i będzie to nawet prostszy sposób, z tego powodu, że wrzucając karmę, karma po prostu w kubeczku zostanie, a wiadomo, z kagańca wypadnie. Ale pokażę Wam i ten sposób, i ten. Ci z Was, którzy trenują ze swoimi psami regularnie, dobrze wiedzą, że aktywność psychiczna pozwala spożytkować nadmiar psiej energii w sposób dużo bardziej efektywny niż aktywność fizyczna, w którą zaliczamy również długie spacery, które są oczywiście niezbędne dla zdrowia psa i o tym absolutnie nie zapominamy, aczkolwiek w momencie, kiedy mamy ograniczone możliwości, trzeba sobie radzić w domu. To, co będziemy sobie dzisiaj robić, to będzie kształtowanie zachowań u psa w sposób klikerowy. Czyli w momencie, kiedy pies będzie się zbliżał do odpowiedniego zachowania, czyli będzie zbliżał swój pyszczek do kagańca, będziemy mu to zaznaczać kliknięciem i dawać nagrodę w miejscu. Pamiętamy o tym, ci, którzy z nami pracują, wiedzą, że kliker przedłuża zachowanie, a słowo super zwalnia, także tutaj będziecie mogli sobie zaobserwować reakcję psa na poszczególne słowa. To, co jest bardzo ważne w tym ćwiczeniu, to to, żeby tego kagańca zbyt szybko nie zapinać, ponieważ może się to wiązać z dodatkowym stresem u psa. Oprócz tego pies może się zrazić później do kagańca i w następnych etapach, w następnych ćwiczeniach już tego kagańca nie będzie chciał tak chętnie zakładać. Także pamiętajmy, że lepiej troszkę dłużej ćwiczyć wkładanie pyska, lepiej troszkę dłużej ćwiczyć przytrzymywanie pyska w kagańcu, niż od razu go zapinać. Pamiętajmy, mniej pośpiechu w ćwiczeniach, więcej obserwacji naszego psa. To ma się wiązać z zabawą, to ma być dobra komunikacja, mamy tutaj budować więź, a nie do czegokolwiek zmuszać naszego psa. Od czego sobie zaczniemy? Ci z Was, którzy jeszcze nie stosowali nigdy kagańca i którzy nigdy nie wprowadzali psu tego narzędzia dokładnie w taki sposób, mogą sobie zacząć właśnie od kubeczka, będzie Wam łatwiej. Wrzucamy na początku kilka razy karmę do kubeczka, po czym dajemy psu zjeść tą karmę prosto z tego kubeczka. Zobaczcie. Wiesz? Tak, o to chodzi.
W początkowej fazie nauki nowego zachowania od 4 do 5 razy najpierw wrzucamy karmę i potem dajemy psu podejść i zjeść tą karmę prosto z kubeczka lub kagańca, jeżeli już pracujemy sobie na kagańcu. Po tych 5-7 razach staramy się już wyłapywać zachowania psa, które zmierzają po prostu do tego kubeczka. Karma już nie znajduje się w środku, kubeczek jest pusty i pies, podchodząc do pustego kubeczka, ma zaznaczane to zachowanie, czyli malutkimi kroczkami zaznaczamy odpowiednie zachowanie u psa w taki sposób, żeby stopniowo ten pyszczek był coraz głębiej w kubeczku. Zobaczcie. Super. Super. Następnym etapem nauki, w momencie kiedy pies już bez problemu podchodzi i wkłada pysk do kagańca lub kubeczka, będzie przedłużanie tego zachowania. Czyli w momencie, kiedy pies podchodzi i wkłada pysk, klikamy, przedłużając to zachowanie. O co chodzi z przedłużaniem? W momencie, kiedy wydajemy kliknięcie, pies powinien zostać w tej pozycji, do której wszedł, czyli w tym momencie po prostu z pyskiem w kagańcu. W momencie, kiedy mówimy słowo super, które służy nam jako zwolnienie, pies może wyciągnąć głowę, wyciągnąć pysk i zjeść karmę z drugiej strony, na przykład z innego miejsca, może zjeść karmę z ziemi. Pamiętajmy, zawsze pamiętajmy, że psy nie rozumieją ludzkiej mowy, tak? Nie rozumieją naszych słów. W związku z czym pierwszym elementem, pierwszym krokiem do wprowadzenia psu nowego zachowania jest działanie na samych gestach, ewentualnie działanie na zachowaniu, które udało nam się ukształtować, czyli na przykład właśnie to, że pies podchodzi i wsuwa swój pysk w kaganiec lub w kubeczek. W takiej sytuacji, kiedy już to zachowanie występuje bezproblemowo, czyli pies nie potrzebuje jakiegoś dodatkowego nakierowania w postaci karmy, kiedy już bardzo dobrze wie, o co chodzi w danym ćwiczeniu, dopiero wtedy możemy dodać komendę, tak? Czyli na przykład kaganiec. Czyli mamy psa, mamy kaganiec, mówimy kaganiec, pies powinien wtedy podejść i włożyć pysk. Ale pamiętajmy, robimy to dopiero wtedy, kiedy pies bez problemu wykonuje to ćwiczenie bez żadnego słowa i bez żadnej pomocy. Kaganiec. Ok. Więc powtarzając najważniejsze. W tym ćwiczeniu i w każdym innym, w momencie, kiedy uczymy psa nowego zachowania, najważniejsze jest stosowanie metody malutkich kroczków, czyli już każde zachowanie, które jest bliżej tego, o które nam chodzi, docelowego, czyli nawet jeżeli pies, powiedzmy, ma pysk tam parę centymetrów od kubeczka na początku, to już możemy mu to zaznaczyć i potem czekamy tylko, aż będzie coraz bliżej, coraz bliżej I w końcu będzie cały pysk w kubeczku lub w kagańcu, zależy na czym ćwiczymy. W momencie, kiedy pies będzie bezbłędnie wykonywał ćwiczenie na poziomie łatwym, czyli w momencie, kiedy kubeczek lub kaganiec będzie dokładnie na wysokości jego pyska, możemy mu w takiej sytuacji utrudnić zadanie i na przykład kubeczek zlokalizować albo w drugiej ręce, albo na innym poziomie, żeby pies w jakikolwiek sposób zmienił pozycję swojego ciała i dalej kombinował, o co dokładnie w tym ćwiczeniu chodzi. Kaganiec? Ok. Kaganiec? Super! Takim trzecim poziomem trudności możemy zrobić w momencie, kiedy pies będzie bardzo dokładnie już pracował na poziomie łatwym, na poziomie trudniejszym, czyli kiedy ten kubeczek jest w różnych innych miejscach, ale nadal trzymany przez nas, możemy spróbować położyć ten kaganiec bądź kubeczek w innym miejscu w pokoju na przykład. Kaganiec. Super. Kaganiec. Super. Pamiętajcie, że każde zachowanie, którego uczymy naszego psa, czy jest ono związane z zakładaniem obroży, czy kagańca, który ma raczej słabą renomę wśród właścicieli psów i często jest postrzegany jako coś, co ogranicza psa, co jest po prostu wiązane z dyskomfortem u tego psa, niekoniecznie musi tym być, bo w momencie, kiedy odpowiednio wprowadzimy psu takie narzędzie, którego po prostu używamy czasem w związku z nim, zawsze to ograniczy ilość stresu, która występuje wraz z naszą osobą, ponieważ to my zawsze zakładamy ten kaganiec. Dlatego pamiętajcie, że zawsze warto z psem robić takie ćwiczenia.